W tym ćwiczeniu sprawdzimy poprawność paczki archiwalnej, korzystając z funkcjonalności dostępnej w portalu jednostki. Możemy z niej skorzystać na przykład w sytuacji, gdy chcemy przed formalnym przekazaniem paczki do archiwum państwowego zweryfikować, czy jest ona poprawna. Jesteśmy zalogowani do portalu jednostki. Z menu wybieramy Walidacja paczki archiwalnej. Na ekranie, który się pojawi, wskazujemy plik zawierający paczkę archiwalną. Możemy go przeciągnąć i upuścić na to pole, bądź kliknąć wewnątrz pola i wskazać plik zawierający paczkę. Gdy załadujemy plik z paczką archiwalną, pojawią się kolejne pola, w których musimy wskazać kolejne pliki. I tak, plik zawierający sumę kontrolną, czyli tak zwany skrót paczki archiwalnej, obliczony według określonego w dokumentacji algorytmu. Plik zawierający podpis elektroniczny pod paczką archiwalną i ostatni element, spis zdawczo-odbiorczy. Możemy go tutaj umieścić na dwa sposoby. Utworzyć przy pomocy dedykowanego formularza, bądź załączyć z pliku. I tą opcję załączenia z pliku pokażemy właśnie w ramach tego ćwiczenia. Klikamy zatem opcję Załącz. Pojawia się kolejne pole na wskazanie pliku zawierającego spis zdawczo-odbiorczy. Plik ten wskazujemy analogicznie jak poprzednio. Musimy jeszcze tylko określić datę sporządzenia spisu oraz daty skrajne. Możemy te daty wpisać z klawiatury bądź wybrać z kalendarza. Przechodzimy do weryfikacji i musimy najpierw określić, według jakich kryteriów chcemy, aby ta weryfikacja była przeprowadzona. Mamy do dyspozycji 5 kryteriów. My w ramach ćwiczenia wybierzemy wszystkie, jakie mamy do dyspozycji. Klikamy zatem Rozpocznij weryfikację. System przeprowadza weryfikację paczki archiwalnej. Widzimy, że weryfikacja została zakończona i mamy jej wyniki. Wypełnione pole wyboru oznacza, że w danym kryterium weryfikacja przebiegła pomyślnie. Natomiast pole puste oznacza, że w tym zakresie weryfikacja nie powiodła się. Aby dokładniej dowiedzieć się, co spowodowało problemy w weryfikacji, możemy pobrać i przeanalizować raporty z poszczególnych etapów weryfikacji. W tym celu, na przykład dla sumy kontrolnej, wybieramy format naszego raportu PDF i klikamy Pobierz raport. Raport zostaje pobrany na nasz lokalny dysk. Możemy go otworzyć bądź w przeglądarce internetowej, bądź w zewnętrznej aplikacji, w zależności od konfiguracji naszej przeglądarki.
I widzimy w tym raporcie przyczynę błędu. Skrót z pliku nie zgadza się z obliczonym skrótem dla paczki archiwalnej. Być może skrót został obliczony innym algorytmem, niż jest to wymagane. W każdym razie konieczne będzie w tej sytuacji ponowne, poprawne obliczenie skrótu. Ciekawy i przydatny może być raport porównania ze strukturą i metadanymi, szczególnie wtedy, kiedy znalezione zostały błędy w samej strukturze paczki archiwalnej. Dlatego pobierzmy jeszcze i przeanalizujmy ten raport w sposób analogiczny jak poprzednio. W raporcie tym, poza informacjami o zawartości paczki archiwalnej, jakie zostały w niej zidentyfikowane sprawy i dokumenty, w dalszej części raportu zobaczymy listę błędów, które zostały w naszej paczce archiwalnej wykryte. I tą listę trzeba szczególnie dokładnie przeanalizować, dlatego że jest to źródło informacji o tym, co należy w paczce archiwalnej poprawić. W naszym przykładzie widzimy choćby błędy polegające na błędzie w strukturze pliku sprawy, który nie spełnia wymagań odnośnie struktury takiego pliku. Widzimy na przykład błędy polegające na tym, że nie istnieje sprawa o danej sygnaturze, na którą się powołujemy w pliku. Nie istnieją dokumenty, niektóre, na które w pliku się powołujemy, czy też wreszcie dla pewnych dokumentów zawartych w paczce nie istnieją odpowiedniki zawierające metadane tych dokumentów. Po przeanalizowaniu takiego raportu możemy paczkę archiwalną poprawić i poddać jej ponownej weryfikacji. Warto na koniec rzucić okiem na raport z walidacji całkowitej paczki, dlatego że jest to podsumowanie wszystkich elementów walidacji. Pobierzemy go i otworzymy analogicznie. Raport ten zawiera serię pytań standardowych wraz z odpowiedziami obliczonymi przez system, które to odpowiedzi pomogą nam zweryfikować paczkę i poprawić ją w odpowiednich aspektach. Warto tylko pamiętać, że odpowiedź nie na dane pytanie niekoniecznie musi oznaczać, że weryfikacja tego aspektu przebiegła negatywnie. Może się zdarzyć, że właśnie odpowiedź nie na dane pytanie jest odpowiedzią oczekiwaną, pozytywną. Zależy to za każdym razem od konkretnego pytania. Na przykład na pytanie, czy w paczce archiwalnej w folderze sprawy występują inne obiekty niż tylko pliki i tylko o rozszerzeniu XML, odpowiedzią oczekiwaną jest właśnie odpowiedź nie.